Witajcie w Siedlisku Myśli. Pierwszy short po przyjeździe do naszego miejsca. Chcę Wam pokazać, jak wygląda remont drewnianego domu, jak wygląda praca własnych rąk i nic tego nie zastąpi, niestety. Nic tego nie zastąpi. Weźmiemy tą belkę. Nie mam za bardzo pomocy, więc muszę ją wziąć samemu i nosić. Nie ma magicznych na to zaklęć. Tak samo nie ma szybkich sposobów, żeby wyremontować dom. No już mam napisany scenariusz, wszystkie rzeczy są omówione i zebrane w jednym miejscu. Remont starego drewnianego domu autorstwa Joanny Szczepaniak ląduje na warsztacie. Następny odcinek pełnometrażowy, recenzja Siedlisko Myśli zaprasza, żeby trochę pomyśleć o remoncie w trochę inny sposób. Zapraszam.